Siemanero, Szakal z tej strony. No wreszcie mi się udało. Tower of Babel Survivors of Chaos. Trzeci poziom przeszedłem, na trzecim poziomie jest boss i w końcu mi się tego kościeja udało załatwić. Eee, jakaś przypomnienie recenzji, nara. Zobaczmy co, idziemy do... Mm. Pokonałem króla szkieletów, to niesłychane. <laughs> Po prostu wspinam się dalej. <laughs> Imponujące tempo, ale uważaj, na następnym piętrze możesz zginąć. <laughs> Dobra, E, identyfikacja i zbierałem takie graty. O. Nie wiem, ile ich tu jest, trochę dużo. Zaraz zobaczymy, co fajnego. dziewięć gorszy. Znaczy, kurde, nie widać. Dobra, to tak będę pokazywał. O. Gorszy. Lepszy, ale mam legendarkę, więc no zastanowię się. trzydzieści dwa cena, a tu siedemdziesiąt jeden, więc słabiej. piętnaście, czterdzieści pięć cena, piętnasty poziom, a tu mam czternasty poziom, ale siedemdziesiąt dziewięć cena, więc lepszy. Rękawice dwunasty poziom, a mam trzynasty. Hełm czternaście dziewięć, a mam czternaście jeden, ale legendę. Tutaj tak, dziesięć trzynaście to gorzej. Tu pierścień jakiś trzydzieści jeden czterdzieści sześć, tu mam niebieski, tu złoty. To gorzej. Tutaj też niebieski, a tu mam złoty. Tu dwanaście czternaście, tu mam legendę, to słabiej. Tutaj mam jakieś dziewięć legenda, tutaj dziesięć trzydzieści dwa, a tutaj ile jest obrażenia? Kurna, tu trzeba kontrol przytrzymać. Jest. No nie, dobra, olać to. To jest pięć siedem, to gorzej. Tu mam pięć cztery siedem, to też słabo. No i to wszystko z tych legendarnych. Tu jest siedem, a mam osiem, więc gorzej. Tu jest siedem dwa, mam osiem, to też gorzej. osiem trzy trzynaście gorzej. No to nic, nic kurde lepszego nie ma. dziewięć pięć osiemnaście i tutaj sześć cztery trzynaście. To tak naprawdę nie ma nic lepszego. No to fajnych parę rzeczy jest, ale nic lepszego nie mam. Klejnotów nie mam, runów nie mam żadnych. No, teraz pójdę, to sprzedam i dobiję sobie poziomów. A, no to jeszcze sobie poziomy zobaczymy, jak zdążę. Dobra, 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 dobra. Aha, no nie zdążę, kurna. A może zdążę, dobra. Dobra, E, jeszcze zdążymy. Mam siłę na poziomie czterdzieści dwa, czterdzieści trzy. Szansę na trafienie mam dwanaście, czyli zręczność. Inteligencję mam na dwanaście, na trzynaście. Maksymalne życie. Także tutaj mam co? Piąty poziom. Tu już dochodzę do szóstego. Tu mam level siódmy, tu drugi, tu pierwszy, pierwszy, tu zero, zero wszędzie. No. Fajna giereczka, teraz dwa tysiące osiemset, ale sprzedam będzie więcej. Fajna giereczka, szkoda, że nie ma multi, bo było jeszcze nie, niezły rozpierdziel. No ale no jakby, zrobię następne materiały, bo jest wkręcony jestem. Nara, Szakal out. <laughs> Fajna gra.